I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking every single time.
Cześć, cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie ponownie tutaj na moim kanale. Cieszę się, że mogę Was wszystkich gościć. Dziś chciałabym zaprosić Cię na pierwszy odcinek filmu z serii Pogaduchy, Pogawędki przy kawie i herbacie. Na pierwszy odcinek, co się dzieje z naszymi uczuciami i emocjami w tym danym czasie, czyli przełom marca i kwietnia. Film miał powstać z jednego odcinka, miał powstać w jednym dniu, ale okoliczności tak się złożyły, że tutaj coś przeszkadzało mi w zmontowaniu całego filmu. Miałam w ogóle nie udostępniać tego filmu, gdy wtedy przyszedł mi pomysł od moich aniołów opiekuńczych, by zrobić to po prostu w dwóch różnych odcinkach, a da wiadomości, które są zawarte w tym filmie, będą bardzo istotne, aby Wam przekazać. Nie chcę ich w żaden sposób zmieniać, modyfikować, ani nagrywać od nowa filmu. Dlatego zapraszam Cię na pierwszą część tego filmu, co się dzieje z naszymi uczuciami i emocjami, marzec, marzec i kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zapraszam Cię od razu do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco, kiedy ukaże się druga część, równie istotna jak ta pierwsza.
Cześć, cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie ponownie tutaj na moim kanale. Niezmiernie się cieszę, że mogę Was wszystkich tutaj gościć. Witam stałych bywalców, jak i nowe osóbki, które dołączyły do tego kanału i które pojawiły się tutaj na naszym programie. Witam wszystkich na pogaduchach, pogawędkach przy kawie i herbacie. Rozpoczęłam niedawno tą serię odcinkową i już wyszły właśnie kilka odcinków z tej serii. Będę tworzyć kolejne i będą się one ukazywać w różnych momentach. W momentach, kiedy coś się będzie działo, kiedy coś się będzie zmieniało lub z ważnymi informacjami, którymi będę do Was przychodzić. Ta seria odcinkowa miała być na początku stworzona w formie live'a, ale miała być też stworzona w dane dni tygodnia, ale na razie muszę sobie ten czas cały przeorganizować. Jak wiecie, mam bardzo dużo nieraz zajęć energetycznych z klientami, realizacja zamówień, więc jest to na ten moment taka organizacja dla mnie z tym czasem, aby te odcinki powstały na, na przykład w dane dni. Dzisiaj chciałabym się skupić na temacie, jak już widzicie po tytule filmu, co ostatnio dzieje się z naszymi emocjami, bo zauważyłam, że ja, ale nie tylko ja, też osoby, z którymi rozmawiam, z którymi mam ciągle kontakt, mają teraz właśnie dość mocne przejścia emocjonalne na tle tych wszystkich zmian energetycznych, które się dzieją. Już Wam tłumaczę, o co tutaj chodzi. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, które nie oglądały wcześniejszych na przykład odcinków jakichkolwiek albo nie czytaliście moich różnych wpisów na moim profilu ezoterycznym, to możecie sobie powrócić do tych tematów. Zapraszam Was też do przesłuchania filmu e, Przepowiednie z Miasta Archaniołów. Tutaj dam czołówkę, żebyście wiedzieli, jak ten film wygląda. On znajduje się na moim kanale, wskoczył całkiem niedawno, Przepowiednie z Miasta Archaniołów. Tam jest wprowadzenie do wszelakich e, zmian i mogą one właśnie, ta tematyka, która jest tam zawarta, może Wam wyjaśnić to, co teraz będę próbować właśnie do tego dojść. Także dla początkujących wróćcie tam do tego filmu, a tutaj będę właśnie teraz opowiadać. Czyli całe te zmiany, które się zadziewają energetyczne, jak widzicie tutaj stara kopuła, która była nałożona, czyli z matrycą pięć D, tak naprawdę to są ze, z blokadą pięć D, która była na nas nałożona. Ona, kochani, teraz będzie się pomału rozpadać, ponieważ na Ziemi są tak wysokie wibracje naszej Gai, naszej Matki Ziemi, że po prostu będziemy, czy chcemy tego, czy nie chcemy, będziemy to odbierać w różny sposób. I tutaj jest też różna tematyka z tym związana, ponieważ każdy będzie odbierał to indywidualnie. Nie ma jakiegoś takiego schematu, że będziecie na przykład odbierać w ten sposób lub zadarzą się w waszym życiu takie, a nie inne sytuacje, ponieważ każdy z was jest indywidualną duszą i każda dusza w jakiś sposób będzie odrabiać ten swój plan, tego swojego całego planu duszy, który przyszła sobie tutaj przepracować. W skrócie, kochani, po prostu dzieje się tak dużo. Wchodzimy na nowe poziomy wibracyjne, w nowe gęstości, w nowe częstotliwości. Tutaj cały czas w rezonansie Schumanna możecie zauważyć, polecam was, te, was, Wam też zapisać się do grupy Energia w Nas. Tam jest na bieżąco podany odczyt z rezonansu Schumanna. Tam są też cenne informacje, które administrator grupy cały czas załącza w stosunku do tych zmian, które się dzieją, więc dzieje się mega dużo. Ja to też ostatnio zauważyłam po sobie i tak jak właśnie Wam napomniałam o ludziach, z którymi mam kontakt, z którymi pracuję, z którymi rozmawiam.
Między innymi bardzo mocno odbijają się nasze uczucia. Strefa po prostu wypalenia czegoś, co jeszcze głęboko tkwiło w nas, na przykład z okresu dzieciństwa, z okresu prenatalnego, bo to, to też jest bardzo ważny okres, ten właśnie prenatalny, gdzie wiele tutaj informacji było zawartych i tak jakby były wgrane do naszej matrycy, do całego tego naszego planu podczas właśnie okresu prenatalnego. U niektórych, u osób, które na przykład więcej widzą, więcej czują lub mają większą świadomość tego wszystkiego, mogło właśnie nastąpić takie powracanie do wspomnień z poprzednich wcieleń, czyli tak jak właśnie mówię, to odczuwanie takie lub przerabianie właśnie tego, te, tej tematyki po prostu, przerabianie tej tematyki z poprzedniego wcielenia. Ale każdy z nas, każda dusza przychodzi tutaj z jakimś celem odpracowania sobie tego i właśnie w taki, a nie inny sposób będziemy to odczuwać. Inni będą czuć to na przełomie bezpieczeństwa, jeszcze inni na przełomie emocjonalnego, jakiegoś braku lub po prostu czegoś, co mieliśmy w polu serca jeszcze nieodpracowane, czego jeszcze nie wypaliliśmy do końca, nie wyrzuciliśmy. To wszystko będzie się w nas w tym okresie wypalać. Emocje. Dość mocno właśnie odbijają się emocje, ponieważ też ostatnio była koniunkcja Jowisza z Wenus, czyli dość mocno właśnie ona tutaj miała w energiach dość dużo do powiedzenia, czyli ta nasza emocjonalność, te nasze związki i relacje. I mogło to wyglądać w ten sposób, tak jak Wam opisywałam właśnie na filmie Przepowiednie z miasta Archaniołów, mogły dotyczyć typowo związków. Nie tyle związków partnerskich, co związków w rodzinie, z przyjaciółmi lub ze znajomymi, lub właśnie ten związek najważniejszy, samemu ze sobą. Kiedy nie mieliśmy przepracowane coś na tym polu w naszym życiu, to mogliśmy odczuwać wielki taki niepokój, mogliśmy odczuwać takie znużenie, takie wypalenie w różnych dziedzinach waszego życia, przeważnie takie wypalenie emocjonalne, gdzie nie czuję w ogóle, gdzie jest moje miejsce, co mam ze sobą zrobić, nie chce mi się nic w ogóle robić. Takie mogliście mieć odczucia jak najbardziej, ponieważ to wszystko przychodziło do nas w, z momentem uleczania. Te emocje musiały z nas wypłynąć głęboko, bo gdzieś może w pewnych momentach były odkładane na bok, może były zastąpiane czymś innym, może były po prostu ukrywane, przyklepywane i chowane ciągle pod dywan. Ale w tym momencie, w tym okresie tych potężnych zmian energetycznych, już pod tym dywanem urosła tak ogromna górka, tak, że po prostu się o to potykamy. Potknęliśmy się, rozbiliśmy kolano, no i tutaj teraz trzeba to właśnie wszystko przerobić. Więc mogliśmy czuć stany takie, które podchodzą pod stany depresyjne, pod stany lękowe, zachwiane poczucie bezpieczeństwa. Chodzi ci o wszystko, jednocześnie chodzi ci o nic. Czujesz się, jakby ktoś nagle, nie wiem, wyjął ci grunt spod nóg, jakby, jakbyś się przeniósł w ogóle w inne miejsce, jakby ci było smutno z powodu wszystkiego, ale tak naprawdę głęboko to nie wiesz, o co chodzi. Nie wiesz, z czym się mierzysz i dlaczego te emocje się pojawiają. Możesz odczuwać różne właśnie, tak jak mówiłam, związane z tym emocje, myśli lub sny. I to każdy indywidualnie według tego, co ma w sobie właśnie jeszcze do wypalenia. Wypalamy to na poziomie węglowym, czyli tutaj w tym to, gdzie jest zapisane w naszych komórkach ciała fizycznego. Bo jak wiecie, wszystko, co znajduje się w matrycy naszej duszy, jest zaprogramowane nie tylko w naszej energetyce, czyli w naszym polu aurycznym i kwantowym, ale także jest zapisywane w naszych komórkach ciała. Między innymi, gdy na przykład okres prenatalny był no, niefajny, tak? Czyli to nasza tutaj matka biologiczna w jakiś sposób odczuwała jakieś ciężkie emocje, to wszystko zostało zapisane w twojej matrycy i w twoich komórkach jako dziecko. Być może było trudne dzieciństwo, bo to też ten moment jest wypalany, lub właśnie gdzieś z poprzednich wcieleń mieliśmy coś do odrobienia, do wypalenia i odbijało się to, odwzorowywało się to jakoś na tym wcieleniu, ale trudno nam było zrozumieć, o co kaman. Niektóre sytuacje mogły wracać do nas jako czkawka metaforyczna, tak? Czyli cały czas się przypominać, abyśmy to przerobili, ale wiadomo, nie wszyscy jesteśmy na tyle świadomi w takim momencie, aby zrozumieć, że to jest właśnie moment do uleczenia, do przerobienia, że to jest taka nasza lekcja. Dlatego między innymi staram się nagrywać takie filmy, aby Wam było łatwo zrozum- łatwiej zrozumieć siebie, aby Wam łatwiej było zrozumieć ten proces, który się zadziewa teraz w energiach tej potężnej transformacji. Transformacja będzie zachodzić w istocie ludzkiej do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, tak jak też zapodawali mi moi przewodnicy z miasta Archaniołów, jak najbardziej, ale teraz właśnie od dwa tysiące dwudziestego zaczął się proces transformacji, chociaż on przez te dwa początkowe lata nie był widoczny, odzwierciedlał się w pewnej sytuacji, która była związana ze szczypawkami i takimi innymi teoriami, bym tak powiedziała. Więc tutaj już dała, ta sytuacja miała dać nam głośno do myślenia, po to, abyśmy się zastanowili, o co tutaj chodzi i dlaczego. Wiele rzeczy miało po to być w tej naszej sytuacji nałożone, aby na przykład zerwać jakieś więzy, jakieś kajdany, albo aby się obudzić, aby się przebudzić. To, co pojawia się negatywnego w naszym życiu i pozornie wygląda właśnie jakimś nieszczęściem, jakąś katastrofą, jest momentem do głębokiego przebudzenia. Dlatego też warto na to zwrócić uwagę. Cała ta sytuacja właśnie z tych dwóch lat, patrząc teraz w tym roku na to, była momentem, aby wiele ludzi właśnie powiedziało dosyć. Dosyć tego, co dzieje się tutaj w takim ogólnym zarysie, gdzie widocznie, ewidentnie nakładano na nas różne rzeczy i kajdany, abyśmy byli po prostu przyporządkowani. To było do tego momentu uściśnięte, abyś zobaczył, że to cię ściska, że to cię boli i żebyś powiedział, powiedziała dosyć. Ale wróćmy do tematu. Te ciężkie emocje, które teraz przechodzicie, są momentem wypalania wszystkiego tego, co na twojej matrycy duszy było zapisane i co mm, odwzorowywało się właśnie w twoim życiu, w twoim zachowaniu, w twoich emocjach. To, w jaki sposób ty zachowywałaś, zachowywałeś się w stosunku do innych, w stosunku z daną sytuacją lub z pojawiającymi się różnymi sytuacjami, czy to dobrymi, czy złymi. To wszystko odwzorowuje, odwzorowywuje się właśnie na tobie, na twoim wnętrzu. A skoro w twoim wnętrzu są jeszcze jakieś programy, które należy uzdrowić, to będziesz ty tutaj, w tym swojej świadomości tej istoty, którą jesteś, tej osoby, którą jesteś, będziesz właśnie funkcjonować na tych programach. Więc każdy tutaj w inny sposób może się zachowywać, odwzorowywać. Jeden może bać się um, takich rzeczy, inny może się bać takich rzeczy, możecie mieć problem w związkach, w nawiązaniu relacji i tak dalej, i tak dalej. Lub jakieś inne e, problemy. E, Też, kochani, od dwa tysiące dwudziestego jest przepracowywana karma z rodów, z linii rodów, ta, która została Wam narzucona na przykład przez jakichś przodków, lub która ciągnie się z linii karmicznej, na przykład przez ojca, matkę, babkę, prababkę i tak dalej. I ona była dość mocno właśnie przywiązana do Twojej duszy. Tutaj jest też odrębny temat, bo temat umów dusz też tutaj wchodzi w tą, w tą reakcję jak najbardziej. Mogły to być umowy z planu duszy lub jakiekolwiek inne związane z tym tematem, dlatego to też jest głębszy temat. Przerabiamy, odpracowujemy karmę. I teraz y, też w którymś nagraniu właśnie z odcinka Pogaduchy Właśnie chciałam Wam wytłumaczyć, na czym polegają ludzie lustra. Chciałam Wam też wytłumaczyć, czym są osóbki schodzące i osóbki wzrastające, tak? Tutaj też miała ta tematyka się pojawić i będę starać się w ramach wolnego czasu ją właśnie wrzucić na kanał, abyście mieli przerobioną tę tematykę, aby to było wyjaśnione. Na pewno z wielu was, z Was wie, jak już oglądacie ten film, to na pewno wiele osób z Was kojarzy, co to jest teraz te, ta grupa spadająca, upadająca, a która jest grupa wznosząca, bo właśnie od dwa tysiące dwudziestego roku dość mocno zostaliśmy podzieleni na te dwie grupy osób, a raczej bym powiedziała na te dwie grupy dusz. Te dusze, które wybrały już e, tak jakby koniec tego swojego planu, tak? Czyli te dusze wybrały, słuchaj, ja nie chcę się dalej rozwijać, dla mnie to nie ma sensu, <clears throat> przepraszam, dla mnie nie ma sensu w ogóle ta inkarnacja i, i wchodzenie w dalsze wcielenia, albo po prostu boję się odrabiać lekcji, boję się uczyć, boję, dla mnie to jest bezsensowne i przerażające. Ja sobie zostaję na tym polu świadomości, w którym jestem. Czyli to jest teraz ta grupa upadająca. Ta grupa, która zostaje dość mocno w schematach, która nie potrafiła przez wiele wcieleń odrobić swojej karmy i do tej pory nie, pozwo- nie potrafi odrobić tej swojej karmy. Dalej popełnia błędy, które popełniała przez poprzednie wcielenia i przez całe to swoje istniejące życie. I tutaj wybiera właśnie drogę upadku. Nie chce się rozwijać, nie chce przechodzić do gęstości pięć D, ja tutaj sobie zostaję. Więc o tym też będę właśnie omawiać w tych trzy D i pięć D, w tych grupach podzielonych, ale to jak mówię, to jest temat na osobny film. Tutaj chciałam tylko napomknąć, żeby to też było jasne, że jedno z drugim się zacieśnia, że to się po prostu wiąże. Tematyka ludzi luster, o których też krótko opowiadałam, ale będę też chciała ten temat rozwinąć, tak jak mówię, wszystko w ramach wolnego czasu, gdy tylko czas mi pozwoli takie filmy nagrać. Kochani, tematyka ludzi luster teraz też się właśnie odzwierciedla na przełomie tego, co się z nami dzieje w tych emocjach i uczuciach. I to też było ważne w tym filmie dla mnie do zaznaczenia, aby Wam właśnie zaznaczyć, że teraz wszystko to, co się dzieje, w jaki sposób my widzimy i oceniamy ludzi z zewnątrz lub sami siebie niekiedy, bo samoocena jest bardzo teraz, bym powiedziała, nawet na topie. Oceniasz siebie w jakiś sposób, krytykujesz siebie, mówisz do siebie w jakiś sposób i nawet niekiedy nie zwracamy na to uwagi. Głup, głupi przykład taki, ale jestem głupia, ale jestem beznadziejna, jak ja mogłam tak w ogóle zrobić, to wszystko, co zrobiłam, to jest w ogóle bez sensu, nieistotne i tak dalej. Cały czas obrażamy siebie i wchodzimy w tą energię, a niekiedy właśnie Odwzorowujemy to na innych ludziach. Ja Wam podam przykład. Na przykład widzisz jakąś osobę na mieście, czy jest to osoba z Twoich znajomych, czy z pracy i ta osoba w pewien sposób reaguje tak, a inaczej, zachowuje się lub postępuje tak, a nie inaczej. I tutaj w Twojej głowie po, pokazuje się ta ocena. I tutaj mm, każdy ocenia, to od razu trzeba wziąć też pod uwagę, że każdy z nas ocenia, bo bez tego nasz mózg nie funkcjonowałby, więc oceniamy tą osobę w stosunku do tego, jak ona się zachowała, ale z pryzmatu naszego własnego lustra, które jest wewnątrz nas. Czyli tak naprawdę z tego pryzmatu, który jest do uleczenia. I w tych miesiącach, marzec i kwiecień, to to już się zaczęło nawet w lutym tego roku, dwadzieścia trzy, ale to mocno właśnie teraz przechodzi przez marzec i przez kwiecień. Zróbcie sobie lustro psychologiczne samego siebie. Zapiszcie sobie, jak wy siebie widzicie i jak w danych momentach odwzorowujecie to swoje lustro na przykład na zewnętrznych okolicznościach. Może to być dla niektórych mozolne ćwiczenie, ale to jest ćwiczenie bardzo wzrastające. Jeśli poświęcicie na nie trochę czasu, to zapewniam Was, że zmienicie podejście w ogóle do życia, do tego, co się dzieje i do sytuacji, które się zbliżają, nadarzają. Będziecie patrzeć z innej perspektywy, po prostu z innego kąta, punktu widzenia, jakby inna osoba to była. I zaczniecie zmieniać te negatywne wasze zachowania lub właśnie coś, co was jeszcze nie pozwala wam ruszyć do przodu. Mniej więcej właśnie po to, znaczy może nie mniej więcej, ale w gruncie rzeczy po to jest ten etap właśnie naszej transformacji wewnętrznej, abyśmy to zrozumieli i przerobili. Te duszyczki, które <clears throat> chcą te tematy przerabiać, to one właśnie w tych etapach wznoszących, sorki, one właśnie w tych etapach wznoszących, kochani, będą rozumieć, będą chcieli przerabiać, bo te duszyczki wybrały wzrost. Czyli jeśli wybraliśmy ten wzrost, to my się kształcimy, tak? My zauważamy te rzeczy, które mamy do przerobienia i my staramy się je przerobić, tak? Tym naszym zewnętrznym życiem tutaj, tą naszą zewnętrzną istotą, ale jednocześnie odrabiamy to właśnie w naszej matrycy duszy, która teraz bardzo nas prosi o oczyszczenie. Do tego oczyszczenia dojdę za moment, ale właśnie chciałam jeszcze powrócić do tego tematu, że do tego lustra, do tematu tego lustra, zwróćmy uwagę właśnie na to, jak my oceniamy, oceniamy te osoby wokół nas, bo Też pamiętajcie, że ludzie, którzy nas widzą, tak, to, to jest po prostu osoba na ulicy, czy z, z grona swoich znajomych, z pracy, czy ktokolwiek inny, czy nawet z twojej rodziny, ta osoba też ciebie ocenia. Nie zawsze to mówi, ale też w jej świadomości pojawia się ocena. Jeśli macie jakieś zaufane osoby, możecie porozmawiać ze sobą szczerze i powiedzieć, jak ty widzisz mnie z boku, ale zupełnie tak obiektywnie, nie patrząc na to, że ja się obrażę czy nie. I ja ci powiem, jak ja widzę ciebie, twoje zachowanie i coś innego, tak? Tylko tutaj nie krytykujemy siebie, żeby specjalnie siebie skrytykować, żeby komuś było przykro, tylko że nasz, z naszego punktu widzenia mówimy, jak ja widzę tą sytuację, w jakiej ty się sposób zachowujesz lub co odczuwasz, jak ja to widzę. I wtedy możecie się wymienić tymi lustrami. To też będzie pomocne doświadczenie, bo możecie oczami innej osoby zobaczyć siebie i być może też to pomoże Wam zrozumieć to zachowanie, które wartałoby właśnie w tym momencie teraz oczyścić. Oczyszczamy te wszystkie swoje zachowania, więc bardzo ważne jest, aby sobie zrobić to lustro psychologiczne. Lustro psychologiczne też możecie sobie zrobić u mnie, jeśli ktoś by był chętny, zainteresowany, to piszcie do mnie na Messengera. Pod spodem w filmie znajdziecie link do profilu i tam są wszelkie też informacje, jak się ze mną skontaktować.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. And that's just how it goes. That's just how it goes.